Zasadzie te firma będzie naliczać za te śmieci, czy będzie od, liczyć od kubła, czy od y, wagi kubła, bo jak się firmie opłaca za piętnaście złotych teraz do mnie przyjechać, to za pięćdziesiąt tym bardziej chyba się będzie im opłacało. Czy, czy wiemy, jak oni to, to naliczają teraz?
To znaczy, to znaczy yy, będzie, będzie przetarg i właściwie yy, ile to rzeczywiście kosztuje, pokaże przetarg. Bo, bo, bo może rzeczywiście kosztuje to niewiele i może się okazać...
Ale jak oni to naliczają też, czy oni to liczą od kilometra sobie, czy po prostu czy od, od danych śmieci
No oni na pewno mają przeliczone kilometry.
Nie, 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 ale...
odwiezionych na, na, na wysypiska, bo oni też pewnie za, za te śmieci muszą tam płacić tam.
Nie, nie, ale... Nie, nie, ale... On musi, on musi po tym...
To osiemdziesiąt złotych za tonę się płaci teraz w Jarocinie.
Ale to, to...
No jak piętnaście, to za pięćdziesiąt tym bardziej, nie?
Proszę o ciszę.
Ale na te koszty się wiele rzeczy składa, bo i charakter zabudowy, czy trzeba na przykład, bo, bo taka śmieciarka potrafi pomieścić, jakieś źródła mówią, że duża śmieciarka pomieści śmieci od czterech tysięcy osób. Ale jeżeli będzie to cztery tysiące osób, na przykład w miejscowości takiej na przykład, gdzie mieszka cztery tysiące osób, no to w jednej miejscowości, a u nas musi pół gminy objechać na przykład. No.
No ale teraz jak na przykład jeden przyjeżdża z Gizajek, to on tak nie jedzie do każdego, on jedzie do co trzeciego.
Tak, tak, tak.
trzeciego. No i też mu się opłaca może piętnaście złotych, ale teraz za pięćdziesiąt jedzie do każdego domu, no to i tak musi jechać
No bo jedzie do tych, co ma umowy podpisane, nie?
No zobaczymy, jak to będzie.
do Będziemy no.
Firma, prawdopodobnie sama firma nie wie, za jaką kwotę jej się to będzie opłacać i dopiero po roku to zweryfikuje. Ja myślę, że na temat śmieci starczyłoby na dzisiaj, bo żadnych decyzji nie podejmujemy.
I